Cześć, witam, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. E, tutaj SpisN. Dzisiaj organizuję konkurs na dodawanie dwadzieścia pięć złotych. Tak. I zasady są proste. Trzeba subnąć mój kanał, zalajkować ten film i napisać w komentarzu biorę udział. Em, No, wszystko będziecie tam mieli w komentarzu. W ogóle ten, ten konkurs jest zrobiony jest zrobiony na jest <laughs> zrobiony na trzydzieści subów, no niestety tak mało na razie. Pięć filmów mam, ten, ten jest szósty. I, i to chyba na tyle. I zasady są: pierwszy wariant to subskrybować mój kanał, drugi wariant zalajkować ten film i trzeci wariant być aktywnym u mnie użytkownikiem, że tam pisać e, super e, tro, trochę się drzesz lub coś na wszystkich filmach, jakieś tutaj tam jakieś, jakieś tam komentarze, lajki. I czwarty wariant to jest taki, że trzeba subnąć mój kanał lub no, subnąć lub subnąć lub skomentować ten film na biorę udział. I to chyba na tyle. Cześć, na razie.